Słuchajcie, dzisiaj wydajemy takiego Segwaya. Pierwszy raz taki pojazd, gdzie tyle rzeczy ma napchanych. Tak, przedni bumper, osiem świateł LEDowych, cztery z przodu, cztery z tyłu, jeśli chodzi o niebieskie, trzy z przodu, osłona aluminiowa, lina syntetyczna, barierka, Ada się robił tutaj. Hebel, po kolei jedziemy tak, mamy hebel, o tutaj,
Trzymanie prądu. Uchwyt na Garmina.
uchwyt na Garmina, uchwyt na telefon z ładowarką indukcyjną, mamy jeszcze tutaj sygnały świetne, hermetyczne, megafon, chlapacze z tyłu dodatkowe, tak, cztery lampy z tyłu niebieskie, jedna robocza, halogen, tak, kula plus gniazdo, no wiadomo, kufer, kufer felga, ale z bedlockiem, amorki gazowe, w kufrze takie dodatkowe wyposażenie, co tu?
Telefon z ładowarką.
Pas, szekle, uchwyty na radio, dwie sztuki, klucze z kluczem do kół, siedzenie jest podgrzewane, manetka jest podgrzewana.
Szekle.
Ciężko mówić co ma, bo tutaj jest naprawdę wszystko, już nie ma możliwości, żeby coś tutaj dołożyć. Jest głośny, sto watów położonych. A, jeszcze bumper tylny tutaj był, właśnie dodatkowo. I przedni. Przedni też zapomniałem o nim powiedzieć. Także zobaczymy, jak będzie w akcji się sprawdzał chłopakom.
Quad-Vegas przekazuje pojazd specjalistyczny do O S P Starówka we Wrocławiu. Widzimy się w Starówce. Mikołaj do Was jedzie.